Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przejdziemy do kalendarza makro. Dzisiaj mamy tak, ważne wydarzenia, mianowicie ze Stanów Zjednoczonych o 14:30, jak zwykle w czwartki wnioski o zasiłki dla bezrobotnych, o 19:30 z Wielkiej Brytanii wystąpienie szefa Banku Anglii. A tak poza tym to są raczej mało istotne wydarzenia. Dobrze, przechodzimy w takim razie do głównych instrumentów. Na kontraktach na S&P 500 wciąż utrzymujemy się powyżej poniedziałkowego dołka w rejonie około 2285. Myślę, że odbicie jest korekcyjne. Przełamanie tego wsparcia na poziomie 2285 otwiera drogę na 2265. Gdy znajdziemy się tutaj, możliwe, że będzie jakieś odbicie, ale w dalszej perspektywie jest ryzyko, że przebite zostanie również i to wsparcie. Wtedy otwiera się droga do <clears throat> spadków do 2228, 2248 i po zakończeniu tutaj tego ruchu spadkowego myślę, że <clears throat> można spodziewać się kolejnej fali wzrostów na kontraktach na indeks S&P 500. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie DAX-a. Tutaj odbicie, które mamy z tego wczorajszego dołka, myślę, że może być korekcyjne. W dłuższej perspektywie czeka nas <clears throat> atak na wsparcie na poziomie 11.430. Na polskim rynku niewiele się dzieje. Wczoraj mieliśmy niewielki spadek. Jesteśmy w jakiejś lokalnej korekcie, chyba że dojdzie do sytuacji takiej, że przebity zostanie poziom 2030, wtedy będziemy wiedzieli, że jesteśmy w korekcie wzrostu z listopadowego dołka. Na wykresie euro-dolara mieliśmy wczoraj dosyć duży ruch w górę po nieudanej próbie przełamania tutaj to wsparć w rejonie 1,0655. Po takiej długiej białej świecy można byłoby spodziewać się tego, że <clears throat> pojawi się kolejny ruch do góry i atak na ważny opór na 1,0720. Natomiast jeszcze trzeba rozpatrywać scenariusz <clears throat> alternatywny, że pomimo tego, że mieliśmy wczoraj tą długą białą świecę, to połowa korpusu białej świecy się nie zostanie wybroniona i dojdzie do powrotu na ostatni dołek, a jeśli dojdzie do powrotu na ostatni dołek, to możliwe, że będzie jeszcze ten <clears throat> dołek przekroczony i dopiero z niższego poziomu rozpocznie się odbicie. Krytyczne wsparcie jest na 1,06, gdyż przełamanie 1,06 będzie skutkować tym, że możemy wrócić na styczniowy dołek. Na wykresie dolara do złotego sytuację mamy taką, że mieliśmy wzrost do poziomu 4,05, potem doszło do spadku, teraz mamy kolejny ruch <clears throat> w górę. No i teraz jeśli na euro-dolarze ta korekta szybko się zakończy, spadkowa, no to tutaj powinniśmy mieć dalsze spadki. Jeśli by się okazało, że poziom 3,98 zostanie przebity, wtedy grozi nam powrót do tej linii prowadzonej przez dołki <clears throat> z ostatnich kilkunastu miesięcy. Ona biegnie na poziomie około 3,90 i potem czekałbym na większe odbicie. <clears throat> Ewentualnie tutaj <clears throat> możliwa byłaby formacja podwójnego dołka, czy też w sytuacji, gdyby miało dojść do przebicia poziomu 1,06 na dolarze, to mielibyśmy tak odbicie, cofnięcie, <clears throat> potem dalsze wzrosty. Sytuacja na złocie bez większych zmian. <clears throat> Zmierzamy do oporu na poziomie 1250 i udana próba przebicia tego oporu może skutkować spadkami. No i na wykresie ropy mieliśmy wczoraj <clears throat> w nocy dołek, potem w ciągu nocy i w ciągu dnia doszło do <clears throat> silnego odbicia. Opór jest w rejonie 52,60. Myślę, że to odbicie koryguje spadki z tego szczytu do tego dołka i w dalszej perspektywie czeka nas kolejny ruch w dół. Pogłębienie tego dołka generuje sygnał do <clears throat> spadku w rejon tutaj tego ważnego wsparcia 50,75. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Przypominam, że dzisiaj o godzinie 18 mamy szkolenie bardzo ważne dla każdego inwestora, najkosztowniejsze błędy, jakich unikać. Do usłyszenia.